Dobra, kolejny dzień aukcji przed nami. Co będzie dzisiaj, to nowy czołg amerykański SPHT. HT. Jest to czołg premium zarabiający więcej kredytów i zaraz go stestujemy. Bardzo duża liczba przedmiotów, 35 tysięcy, minimalna oferta 11 tysięcy, a wczorajszy EBR według mojego planu, czyli poszedł po około 20 ponad tysięcy golda. Myślę, jeżeli miałbym strzelać tak losowo, że ten czołg pójdzie po jakieś ledwo powyżej minimalnej, no załóżmy 13 tysięcy, coś takiego. I to jest taka sama sytuacja, czyli aukcja zamknięta, do godziny 23 możecie zmieniać oferty i jeżeli znajdziecie się w tych najlepszych 35 tysiącach oferty, jeżeli znajdziecie się wśród wygrywających 35 tysięcy, to wtedy gold jest pobierany i dostajecie czołg, a jak nie, to gold jest zwracany. Warto o 22:50 zobaczyć, jaka jest konkurencyjna, dać na przykład troszeczkę ponad to i wtedy praktycznie najmniejszym kosztem dostaniecie ten czołg. Czy to jest straszne gówno? Zaraz sprawdzimy. Dobra, DPM bardzo mocny, 2700, penetracja 260, ok, na zwykłym. Damage 420, też spoko. Kaliber 120, ok. Szybkie pociski, 50 załadowanych, 21 tysięcy potencjalnego damage'a. Ok, szybko skupia. Bardzo mały celownik. Ok. Stabilizacja taka se. Elewacja fajna. Dziwnie, że taka słaba depresja jak na amerykański czołg. Szybki, mobilny. No i najważniejszy, pancerz. Kadłub wydaje się być taki se. Wieża też może być taka se. Zasięg widzenia ok. Dobra, zobaczymy teraz, jak wygląda ten pancerz. O kurde. Ale to ma złe kąty. Ale to ma złe kąty. To jest wszędzie po 200 penetracji wystarczy, nie? Tu jest 270. Gold 320, nie no. 165 penetracji na haku, co ty gadasz w ogóle? What? Ej, no dobra. Jakie są najbardziej popularne ósme tiery? Su, a z ciężkich? Najbardziej popularny ósmy tier. Ares i trzeci jest. Okej. To zobaczymy, co się będzie dziać z jego pancerzem, jak IS trzeci do niego strzela. IS ma 225, na goldzie 265, nie? IS ładuje golda i przebija was w jarzmo działa. Dosłownie praktycznie wszędzie. To jest ósmy tier, tak? Cheat za niecałe 20,5 tysiąca golda.
No i ten garnuch, no. No nie powala. No nie powala, będzie to papier. Dobra, podkreślę to jeszcze raz. Ten czołg zarabia srebro więcej, jest czołgiem premium i zarabia obligacje. To jest po prostu dziewiątka premium. Nowy zupełnie czołg, który nigdy nie był wcześniej dostępny. Jest po raz pierwszy dostępny tutaj. Spodziewam się, że będzie pewnie kiedyś jeszcze dostępny, jak coś, ale stestujemy sobie te bitwy. No dobra, pierwsze bitwy przed nami. Należy zaznaczyć, że ten czołg jest absolutnie papierowy, jeżeli tego jeszcze nie widzieliście. I generalnie można go trochę porównać do takiego FCM-a na 9. tierze, jednak to działo wydaje się być bardzo fajne, celne oraz ma super penetrację na HEK-ach. Szybkie pociski, 420 alfy, to też jest w porządku. I myślę, że dla takich snajperów, dla takich osób, które grają bardzo ostrożnie, to może nie być aż taki zły pojazd, jak się wydaje, ale zobaczymy. Pierwszy strzał siedzi 404. W sumie szkoda, że nie z kajaka. 165 penetracji, 550 uszkodzeń na hajaku. Zastanawiam się, czy nie załadować jeszcze więcej tych hajaków. To chyba nie weszło. No co do pancerza, to nie dość, że jego nie ma, to jeszcze jest garnek tutaj z tej strony wystający. No kadłub będzie wbijany się przez praktycznie każdy czołg 8 poziomu, a wieża może coś odbić, ale jak ktoś załaduje golda nawet na 8 tierze, to obok jarzma są takie proste kąty, że będzie w nas przebijać każdym strzałem. To jest czołg ciężki, oczywiście, gdyby ktoś nie wiedział, jak Tiger podjechał. Więc jest problem z kamuflażem na pewno. A tu jeszcze jestem niewykryty, więc luzik. Carnarvon się wychyli, czy nie? A, zostałem wykryty. O, i gdybym był czołgiem średnim, myślę, że bym tego spota nie dostał. Albo gdybym miał perki na kamo i tak dalej. Natomiast zastanawiam się, czy nie zainwestować tutaj w kamuflaż, jak nietypowo jak na czołg ciężki, ale na pewno by to bardzo ułatwiło granie na niektórych pozycjach, no bo tym gra się jak medem. I bardzo to przypomina właśnie takiego FCM-a. Dobra, spróbuję tu T103, ten padł. Ale T103 schowane. Tutaj Ares. On się wychyli, czy się nie wychyli? Okej, własnie. Zastanawiam się, czy Ares wychyli się w szara. Nasi podjeżdżają. O, jest projekt Louis. Nie ma projekta. Dobra, gramy dalej.
Podjazd pod T-103. Myślę, że mogę śmiało tutaj do naszych dojechać. Jest Szarmle. Ładuję hajka na tego szara. A i za zero. I wszyscy nasi padli jak muchy. Ajajajajaj. Muszę stąd uciekać. Sam nie rozwalę tych trzech pojazdów, tym bardziej, że ja nic nie odbiję. Więc moment na wycofanie się. No i teraz pytanie, jak najlepiej się pod nich ustawić? Mamy XM-a, który tu będzie grać na narożniku. Chyba klasycznie jakieś krzaki tutaj. I to będzie w porządku, tylko muszę być pewny, że oni mnie nie wykryją i żaden czołg lekki mnie nie wykryje. Więc ustawię się może gdzieś tu. Na przykład. Tylko pytanie, czy XM to zaświeci dobrze. Jest 2800 HP jesteśmy. Dobra. Czekam tutaj na rozwój wydarzeń. Myślę, że będzie dobrze. Chociaż boję się, że przegrywamy tu i z dwóch stron będą nas dojeżdżać. Ale wygraliśmy górkę, więc to nam da trochę takiego oddechu. Nie wiem, czy nie będę mieć przestrzału. O! To jest ciekawe, że stąd mogę mieć bicie na to. Ale nie, już schował się. Czekam na czołgi, które tu się wychylą. Moim zdaniem prędzej czy później one się na pewno wychylą. Aż tak źle nie jest, bo jest 7-7 HP w miarę się wyrównało. XM przebił, ale chcę, żeby on zaświecił, co tam się dzieje. Oho, jest obiekt. Na goldzie penetracja 320 na hicie, więc spoko. Ładuję golda, żeby przebić tego. Dobrze. Trochę poniżej średniej, ale weszło. Teraz pytanie, czy tutaj ktoś się wychyli. Mógłbym tam podjechać, ale no, cały czas myślę, że tutaj powinien się wychylić T-103 Ares. Nie wiem, czy nasz XM to zaświeci. Patrzcie, jest Ares. Więc teraz cofam się. Nie wiem, czy mam dobry kamuflaż na tyle, żeby być niewykryty. Okej, mam. Super, nie zaświecił mnie. Super. Jeszcze raz. Chyba weszło. Chyba.
Dobra. 257 schowane. Chyba bym pojechał do miasta teraz i tam postarał się zaskoczyć przeciwnika, więc jedziemy. O, i ten czołg mógłby być TD-kiem. To by było ciekawe. W sumie. Ojajaj, szarmle, szarmle, szarmle. Zostałem wykryty. Dużo HP zostało stracone. Szarmle jest tam. XM tu. GSR tam. Zastanawiam się w sumie, ten szarmle ładuje, ale czy jakoś bym go nie zaskoczył? No wiadomo, to jest czołg lekki, on powinien mnie wykryć, a ja go nie powinienem widzieć. Ale coś czuję, że gościu popełni błąd. Ja czaję się na niego z tymi HK, no muszę przebić z HK coś. Jeżeli zobaczę, że on coś tym szarem strzela do XM-a, to od razu jadę przed siebie po niego. No tak, jest to kłopotliwe, jeżeli chodzi o matchmaker, dobrze zwracacie uwagę, no bo tym SPHT nie zagracie w pierwszej linii. To jest właśnie czołg do snajpienia i no na przykład wyobraźcie sobie, że w waszej drużynie są trzy takie SPHT, a u drugiej stronie mają koncepty, kontendery, obiekty 257, no to oni zagrają sobie agresywnie, mają pancerz, a wy tego pancerza nie macie i no i to nie jest dobre dla takiego zdrowia gry matchmakera. Myślę, że to nie bierze pod uwagę. W sensie nie ma SPHT i też nie ma chyba podobnych czołgów ciężkich jak ten, bo to jest ogromny wyjątek jak na czołg ciężki. W sumie to jest czołg ciężki, który nie jest ciężki. <laughs> Można go tak określić również. O, jest i on. 532, ale chyba zginę kolejnym magazynkiem od niego. No niestety. No dobra, ale 3,5 jest w pierwszej bitwie, więc wstydu nie ma. No to teraz kwestia zarobków. Drużynowo 3800 damage, chyba jakiś strzał na ślepo, tak, Varesa, może coś jeszcze, nie pamiętam. Finansowo 105, rezerwa, zwierzak, no minus odejmujemy 80 i jest 110 na plusie aż. Więc no, mocna bitwa zarobkowo. Zobaczymy dalej. Zapraszam Cię serdecznie do sklepu z grami i przedmiotami do gier Eneba, na której znajdziesz fajne tytuły w okazyjnej cenie. Na przykład chcesz pograć w golfa z przyjaciółmi? 8,97. Jest właśnie zakładka jak tanie gry, no i tutaj znajdziesz bardzo oldschoolowe tytuły, na przykład Terraria lub jakieś inne gierki. Jest oczywiście też na przykład zakładka najlepsze gry i tutaj jest Minecraft, Arc Raiders, jakieś GTA 5, może ktoś <laughs> sobie ograć przed premierą szóstki, rzecz jasna. No i w gruncie rzeczy warto sprawdzić, bo można wyhaczyć coś taniej. Kupujecie tutaj bezpośrednie klucze i rzecz jasna istnieje kod rabatowy, który wam już zaraz zaprezentuję, tylko dorzucę sobie tą pozycję do koszyka Arc Raiders. Kod rabatowy wpisujemy w tym miejscu, nazywa się Winter Time. Klikacie zastosuj i macie 8% zniżki na wszystko na Enebie do 29 stycznia do godziny 12. Więc sprawdzajcie ofertę i korzystajcie rzecz jasna z linku, który jest zawsze w opisie. Słuchajcie, bo tu ktoś porównuje ten czołg do Patton do tanka. Myślę, że jednak jest ogromna różnica, ponieważ SPHT ma super celność. Patton ten tank nie ma takiej celności. SPHT ma również genialne THE-ki, które może w tej bitwie uda się ładnie zaprezentować. I no, zarabia więcej kredytów. Jest czołgiem ciężkim, który nie ma pancerza, ale i nie ma kamuflażu. Ale nadal działo jest nieporównywalnie lepsze. Oj, mogłem się wcelować tu, ale za późno. Dziękuję Szyna, Anfami za suby. Witam was serdecznie. A my gramy dalej. Spróbuję podjechać pod środek. Mam te hajaki załadowane. I teraz może uda się coś tu wkleić. Nikogo tu nie ma. KPZ tam. Oj. Nie udało się. Niestety. Akurat był przodem, tak? Ale tu już weszło 557, proszę. Oni grają dookoła górki. Mają tam dużo. Więc muszę koniecznie się pod to ustawić. Najlepiej byłoby mi wjechać na górkę, ale nie wiem, czy oni mi na to pozwolą. Muszę spróbować, spróbuję, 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 spróbuję. Dobra. Teraz jestem wykryty, więc muszę zniknąć. Zniknę zaraz ze spota. Tu jest 50 metrów, więc on mi tego spota nie przedłuża. I spróbuję pojechać maksymalnie od lewej tędy, żeby jak najmniej zebrać. I udało się. Idealnie. I teraz mam górkę. Oni mają trzy czołgi dookoła. I będę dla nich sporym problemem. Jest KPZ. Pyk, 550. Uwaga, uwaga. Znowu KPZ. Myk, 550. Dobra, ja tu ładuję 15 haków chyba. Uwaga, uwaga. T54 mod. Myk, 505. 165 na haku będzie robiło kosmiczną robotę. T54 mod. 481. Kwestia dobrej pozycji, nie? Już haków nie mam. 419. Gdybym miał więcej haków, myślę, że ja bym tu wystrzelił więcej, nie? Zobaczcie, jeszcze jakiś wutek został, coś. <clears throat> KPZ będzie uciekać. Dobra, łapię go. Pyk. 4. Załoga też będzie wam pasować pod wiele amerykańskich czołgów ciężkich. To też może być jakiś plus. Na zwykłych ma 420. Dobra, teraz chyba tylko kwestia snajpienia. Jest Ares. Mogę dostać niszczycieli tutaj, ale szybka cofka. Nie, niszczyciele wykryte, tylko Wutek jest niewykryty, więc raczej luz. Ares się wychyla, pyk. Tutaj może być tylko Wutek. Dobra. Wutek jest tam, okej, Wutek wykryty, więc ja podjeżdżam. On się wychyli, czy nie? Ja podjeżdżam, podjeżdżam. Dobra, mam cię. I teraz chyba w stronę E75 i prawo. Ten Wutek mnie zastanawia. Jest i Wutek. Ale go nie widzę. Czy Wutek się wychyli? To jest pytanie. O, jadą czołgi ciężkie. Dobra, teraz weźmiemy ich z kilku stron. Jest Conqueror, 444, ładnie weszło. Z Golda muszę na 7.5 i po dachu. Jakby celność tego czołgu pozwala na takie szybkie wychylenie się i cofnięcie. To jest też fajne. No kurde, ale to chodzi. Wiadomo, jest dobry matchmaker, tak? Podniecam się jak nie wiem co, ale no nie zrobiłbym tego każdym czołgiem takiej bitwy jak tutaj teraz. Też trzeba zaznaczyć. Dobra. Raczej nic nie odbije. No ale jest szóstka, jest szóstka. No! 6085, 4 fragi. Ale wszystko będzie go przebijać, oczywiście. Gdyby to był med, to myślę, że bez wątpienia bym polecał, tak dla specyficznej grupy graczy, czyli ci, co potrafią grać ostrożnie. Ale tutaj ten czołg ciężki, brak kamuflażu mnie mocno zastanawia. Drobna korekta. Ładujemy haeki, no. Ładujemy 14 haeków. I to nie jest żart. Let's go. Dobra, ładuję haeka i rozbijam bramę.
Może uda się coś tu dać na przejeździe. No i jest jak pancer, pyk. Jak pancer co robi? Próbuję się wychylić. No mega przyjemne jest to działo, kurczę. Celność spisuje się na medal. Hak na LCK. Ho, ho, ho! Strzał za 640 z pożarem. Patrzcie, kolejny hack. 513. Dobra, Ares. 542. To jest, kurde, jakiś bóg haków ten czołg. O, kolega kupił EBR-a wczoraj za 20 tysięcy golda, a tu dzisiejszy bohater SPHT go masakruje z haków. O, nie wiem, czy Samuel przebija. Przodem ciężko. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Tak jest. Oni mnie nadal nie widzą generalnie. Brawo. Ten H się wychyla na środku. Super celność, super celność, naprawdę. Jak pancer jest chyba wcelowany. A i był budynek, czy tam gruz już. Jakbym wiedział, co jak pancer robi, to mógł się wychylić na ten H, ale nie wiem. Tu wiadomo, że H jakby siadł dobrze, ale już i tak bym nie zdążył go trafić za fulla. O, nie ma jak pancera. Pięknie, no na piksela. Trafiam tam, gdzie celuję. I to dosłownie każdym strzałem. O, odbiłem coś, ale to na farcie, bo to jest Pershing, który nie ma penetracji. Ja powinienem podjeżdżać. Dobra. Mam specjalistę, nawet nie wiedziałem się, Arkadiusz.
Leopeta. Dobra. Jeszcze Leoparda PTA z haku mógłbym gdzieś przemusić. Ładuję heki na niego. Patrz, idealnie. <laughs> 7300. Czy ktoś mnie zatrzyma? Full HP! Ja mam full HP! Co to jest za bitwa? Specjalista, czołgista, snajper, duży kaliber 7300. 195 tysięcy, rezerwa 97, zwierzak 19, 312, bez żadnych misji, 280 profitu. No i ostatnia bitwa przed nami. No chciałem zagrać na 11 tier i pokazać na odcinku, ale nie wiem, czy zdążę taką bitwę dostać. No nie, czy Elcek mi coś zaświeci? Czekam na Elcek coś zaświeci. Uuu, to chyba nic nie zaświeci. Ares tu wjechał tutaj, może ktoś strzeli stąd. Uuu, Ares padł. Mamy na starcie ogromną stratę. Nasz obiekt 257 też tak jedzie, żeby paść. Niesamowita jest moja drużyna. Minęła minuta, a my już nie będziemy... Nie mam 4 czołgów, 5. Oh my god. 6. No to jest dramat, to jest dramat. Co by nie mówić. Siema Przemo. No ja ustawiam się tu na snajpę chyba. Załaduję golda. Idealnie weszło. Też chyba mnie nie wykryli, więc... Powiedzmy, że mogę tu zostać. A 7-7 idzie od dołu. Alcek jest tu. Ciekawe, kiedy oni będą się tak ulewać. Typ na pewno będzie się ulewać. 430 metrów. Oj, ten pokazuje dolną płytę. No i teraz nagle nie trafiał nic, nie? A taki celny był fajny, amerykański. No i za zero. Zaraz mnie typ wykryje. Dobra, weszło w tego, ale tutaj już są problemy. Jakby ta bitwa to jest klasyka WOTA ostatnimi czasy. Mam HK. Czyli ile minęło czasu? Oj nie. Piksela. 3 minuty jest koniec. Totalny koniec. HK siadł. Patrzcie, tu HK siądzie? Siądzie. Od boku te przebijanie czołgów jest kurde.
Niestety Phantom mi da magazynek w plecy. Ale ja nie mogę się jechać do przodu. Oj, T69. T69 odbijam jakoś w ogóle. Nie wiem jak. Phantom chyba ładuje. Muszę się tak cofać. Oni go wypychają. Tu pewnie H jakby siada, ale nie mam czasu. Phantom przodu magazynek. Face. Dobra, tu będzie koniec mój. Czy ja tu mogę jakoś zjechać? A! Nie chciałem się rozbić. No, coś wykampiłem, no. Ale i tak zrobiłem 4600 w takiej bitwie, no ludzie. Wyobraźcie sobie, że te strzały jeszcze mi się dały, to ja mam 5,5 na takiej beznadziejnej bitwie. Ale czekam na bitwę na 11 tiery. A tutaj za porażkę drużynowo tak. Misja, raport finansowy 142, 71, 14.